Jest czwartek, 13 marca. Ważna data dla polskich kibiców, bowiem już dzisiaj w Belgii swój mecz w Lidze Konferencji zagra Jagiellonia Białystok, a w Warszawie Legia Warszawa. Natomiast na Słowianie w Katowicach Zawodziu swój mecz rozpoczęły właśnie drużyny Szkolnej Ligi Pika Los Primeros i Gieksiarze. Przeleciała pomiędzy nogami Radka Wypycha i z akcją Gieksiarze. Filip Fircowicz przy piłce. Czy oddał strzał? Oddał strzał, jednak pewnie broni Beniamin Sowa. Tracą piłkę szybko Gieksiarze. Radek Wypych, Radek Wypych, Radek Wypych strzela i nie ma bramki. Strzał został obroniony przez Ksawerego. Radek Wypych i gol! Jest 1-0. Wspaniale wykonany rzut rożny. Asysta Patryka Chrószcza i gol Radka Wypycha. No i z autu Los Primeros. Jakub Piętko. Przedarł się spod tego pressingu. Teraz podanie i jest druga bramka! Druga bramka Radka Wypycha. Po kolejnej asyście, czy to jest Patryk? Tak, to jest kolejna asysta Patryka i kolejna bramka Radka. Co wyniknie z tego stałego fragmentu gry? I strzał, ale obroniony. Beniamin Sowa na połowie rywali. Radek Wypych. Radek. Co zrobi Radek? Podanie. Chciał podać do Patryka. Teraz Jakub Piętko, ale strzał obroniony. No teraz rykoszet. Patryk Chrószcz. <clears throat> Podanie do Radka Wypycha. Ten podaje do Stanisława Koniecznego jednak. Tutaj no... Sprawdźmy teraz, czy z akcją wyjdą Gieksiarze. No, czy tam nie było ręki? Sędzia nie wskazuje. I teraz popatrzmy, czy będzie bramka. Oj, tutaj moim zdaniem faul w polu karnym. Moim zdaniem tak jest. Sędzia wskazuje na 11 metr od bramki. Pan profesor Jacek Burzyński strzelał. Filip Fircowicz, jeśli się nie mylę. I obronił to Beniamin Sowa. Strzał prosto w środek bramki. Dalekie podanie do Stanisława Koniecznego. Stanisław Konieczny przejmuje piłkę Daniel Flasza. Daniel Flasza, Daniel Flasza, rajd Daniela Flaszy i strzał i gol! Jest bramka Daniela Flaszy dla drużyny Gieksiarzy. 2-1. No świetny strzał. No i kończymy pierwszą połowę. Jest wynik 2-1 dla Los Primeros. Zobaczymy, co czeka nas w drugiej.
Po którym nie było bramki z rzutu karnego. Strzał w środek bramki Fircowicza został obroniony przez Sowę. Teraz, czy to była bramka? Tak, to była bramka. Patryk Chrószcz. Patryk Chrószcz chciał podać do Radka. Udało mu się to. Radek Wypych. Radek Wypych. Teraz popatrzmy. Popatrzmy, czy z tej akcji coś wyniknie. Jakub Piętko strzela i broni to Ksawery Dłubis. No ale teraz widzimy, że... Oj, teraz Radosław Wypych. No. Radek Wypych. Radek Wypych. Strzela, ależ trafia nieznacznie obok bramki. Piłkę dla swojego zespołu. No niestety już była strata i Gieksiarze teraz zobaczmy, ależ kolejne pudło, no stuprocentowych jednak zawodnicy albo nie trafiają w piłkę, albo to piłka nie trafia w nich, tak jak to jest w przypadku Stanisława Koniecznego. No bo nie możemy tutaj, ale jest bramka, jest! <laughs> Jest bramka na 4-1. No i Gieksiarze, Gluch. Zobaczmy, broni to Beniamin Sowa. Strzał zablokowany przez obrońców. Z kontrą wychodzą Gieksiarze. Świetne podanie, zobaczmy i nie trafia. Ta piłka do niego nie dotarła, ale wciąż przy piłce Los Primeros. Radek Wypych, zobaczmy i oddał strzał na bramkę. Zobaczmy, czy Stanisław Konieczny zrobi coś z tą piłką. Tak, podał do Patryka Chrószcza. Widzimy, że zespół Gieksiarzy już mając resztkę sił, gol! 5-1, Radek Wypych. Piłkę łapie teraz Ksawery Dłubis. No, Beniamin Sowa oddaje strzał i gol! Widzimy, że świetnie ta piłka się ułożyła bramkarzowi. Teraz Los Primeros. Los Primeros, zobaczmy, czy uda się jeszcze strzelić jedną bramkę. Piłka przeszła między nogami bramkarza. Wywalczył jedynie rzut z autu. Piękne podanie do Radosława Wypycha i jest bramka na 7-1 z asysta Stanisława Koniecznego. A jest to koniec meczu. Sędzia pan Jacek Burzyński odgwizdał zakończenie tego spotkania. No i ja dziękuję Państwu za oglądanie. Komentował dla Państwa Michał Loska. Do usłyszenia. Cześć.